Witajcie w moim zielonym świecie. Wszystko o roślinach tutaj znajdziecie, a między innymi o uprawie storczyków. I w dzisiejszym filmie chciałam Wam podpowiedzieć, czy żółknięcie liści phalaenopsisa, bo akurat odniosę się tutaj do phalaenopsisa i dlaczego tak się dzieje, czy trzeba się tym przejmować, jak temu zaradzić i co robić, dowiecie się właśnie z tego filmu, więc jeżeli chcecie, aby Wasze storczyki rosły pięknie, kwitły i się rozmnażały, koniecznie zobaczcie ten film, bo jest to jeden, ale nie jedyny oczywiście element uprawy naszych pięknych roślin. Tutaj przed Wami jest mój poglądowy egzemplarz. Oczywiście dziękuję mu za to, że pozwolił mi się nagrać i że akurat do tego filmu fajnie się nadaje, a to z tego względu, że właśnie tutaj mam przypadek żółknięcia takiego liścia. I w przypadku tego egzemplarza jest to zupełnie naturalne. A po czym to poznaję? Otóż poznaję po jego dobrym stanie ogólnym. On tutaj wypuszcza pęd kwiatowy, jak widzicie, a dodatkowo jeszcze kwitnie. No i póki co nie, nie zamierza przekwitać. Pozostałe liście zachowują turgor. Nawet wypuścił tutaj młodego listeczka, więc jego stan jest bardzo dobry. Spójrzmy jeszcze na korzenie. No nie jest akurat podlany, bo widzicie, że korzenie są jasne. No i niebawem go podleję. Dzisiaj, zaraz jak zrobię ten film, go podleję, bo gdybym go podlała przed filmem, no to po prostu by mi tutaj chlapał, woda by wyciekała, więc ja sobie go podleję po zrobieniu filmu. A jak zatem podlewać storczyki, aby nam dobrze rosły? Bo musicie wiedzieć, że odpowiednie podlewanie to dziewięćdziesiąt dziewięć procent sukcesu w uprawie storczyków. Dlatego jest tak ważne. Tutaj w kartach zamieszczam na górze nad filmem ten film, bo to jest podstawa wszystkich podstaw uprawy storczyków. Także właśnie tak poznaję, że to zrzucanie liścia w przypadku tego egzemplarza jest procesem naturalnym i dotyczy to głównie dolnych liści, bo gdyby zrzucił liścia tego najmłodszego, no to można by się zacząć martwić. Ta sytuacja, o której mówię w tym filmie, dotyczy liści dolnych.
Ten nie jest akurat pierwszym dolnym, ale jest tam którymś z kolei i jest również dosyć starym liściem, bo jak widzicie tutaj jest bardzo długi. To jest jeden z jego pierwszych liści, więc czas, żeby go zrzucić. Dzieje się to zazwyczaj jesienią, w przypadku na przykład moich roślinek, ale reguły regułami. Roślinki mogą się wyłamać i może się to dziać o każdej porze roku. Niemniej na pewno jesień jest taką najczęstszą porą roku, kiedy właśnie nasze storczyki zrzucają te liście. Widocznie mu to jest niepotrzebne. Warto wiedzieć, że żółknięcie i opadanie liści, zasychanie bulw dotyczy też każdego rodzaju storczyków. Jak już wspomniałam, ja przedstawiam ten problem na przykładzie phalaenopsisa jako jednego z najpopularniejszych, co nie jest równoznaczne z najłatwiejszym, uwaga, storczyków. I to zrzucanie liści przez phalaenopsisa można porównać z gubieniem włosów przez człowieka. Jedne są zrzucane, a inne wyrastają. Podobnie jest w przypadku orchidei. Zapamiętajcie to porównanie, a zawsze będziecie wiedzieli, że jeżeli nie ma innych niepokojących objawów, na przykład braku turgoru, czyli napięcia powierzchniowego liścia, gnicia korzeni czy tym podobnie, to jest to zachowanie zupełnie normalne. Phalaenopsisy mają różne kaprysy w kwestii zrzucania liści i niektóre egzemplarze zrzucają po jednym stopniowo, na przykład raz na rok albo kilka naraz. W swojej praktyce spotkałam się z różnymi zachowaniami, które nie miały wpływu na stan roślinki. Jeżeli więc taki dolny liść zacznie żółknąć, nic z nim nie róbcie, dopóki sam nie odpadnie. Ale jeżeli przeszkadza Wam wygląd takiego żółtego liścia, no to poczekajcie, aż stanie się on całkowicie żółty i można go tutaj wyciąć, ale bardzo ostrożnie. Ja czekam, aż te listeczki mi zupełnie wyschną i wystarczy je leciuteńko wówczas pociągnąć, a odpadną same. A dlaczego ja osobiście nie obcinam takiego tutaj liścia, jak widzicie? No nieładnie to wygląda, ale roślinka czerpie jeszcze składniki odżywcze z tego liścia, więc chcę, żeby maksymalnie je wykorzystała. A co robić, jeżeli taki żółty liść przydarzy się storczykowi na przykład tutaj, przy samym stożku wzrostu, czyli jeden z najmłodszych liści, no to może być już problem. Może to być objawem przesuszenia rośliny, przelania rośliny, zalania stożku wzrostu tutaj.
Tutaj właśnie jak się dostanie woda, nie chcę za bardzo tutaj dotykać, bo tutaj jest ten pęd kwiatowy, ale jak tutaj się dostanie woda, no to storczyk może zacząć gnić. Niestety tak się dzieje i dlatego jeżeli kąpiecie swoje storczyki, no to musicie to zrobić rano i dać roślinkom dokładnie wyschnąć przed nastaniem nocy. Chodzi oczywiście o kąpanie na przykład pod prysznicem, czy nawet samo zraszanie. Trzeba to robić bardzo umiejętnie. O ile latem, jeżeli jest gorąco, nie ma takich problemów, to najgorzej jest właśnie w takich okresach przejściowych między latem a jesienią i między zimą a wiosną, kiedy to nie mamy włączonego centralnego ogrzewania, a wilgotność powietrza jest dosyć wysoka, trzeba bardzo, bardzo uważać właśnie na stożek wzrostu, żeby przypadkiem go nie przelać, bo przelany stożek wzrostu w dziewięćdziesięciu paru procentach równa się śmiercią całej roślinki. Trzeba mieć już naprawdę ogromne doświadczenie, żeby taką roślinę wyciągnąć z tego złego stanu, więc lepiej zapobiegać niż potem leczyć. Niemniej da się to zrobić, no ale szkoda naprawdę czasu, szkoda nerwów, żeby się bawić w takie przygody, więc zdecydowanie lepiej nie zalewajmy tego stożka wzrostu. Jeżeli zobaczycie jakieś szkodniki, jakiś nalot pleśni czy gnicie korzeni, to jest bardzo, bardzo proste. No jeżeli masz choć trochę doświadczenia w uprawie storczyków, no to powinieneś, powinnaś wiedzieć, co jest chorobą, a co jest normalnym zachowaniem. Dlatego ja tutaj w swoich filmach podpowiadam i ukierunkowuję, w jaki sposób należy uprawiać te cudowne roślinki. Jednak najwięcej informacji, taka Biblia uprawy storczyków, to jest mój obszerny kurs Storczyki dla początkujących od laika do praktyka. I ten kurs jest w wielu wariantach, można również zakupić tylko i wyłącznie e-book, taki poradnik P D F o uprawie storczyków. Ale wracając jeszcze do tych korzeni, to jak patrzeć, czy korzenie są zdrowe, czy, czy niezdrowe? No to przede wszystkim muszą być jędrne. Te korzenie są bardzo zdrowe, jak tutaj widać, mimo że wymagają nawodnienia. Zaraz sobie tego storczyka nawodnię. Muszą być jędrne. No, trudno dotknąć tam w środku, ale na przykład tutaj na wierzchu można dot-, dotknąć. Jest bardzo jędrny, twardy, no i nie mogą być wyschnięte. Wyschnięte są tutaj te na przykład. No ale one tutaj nie pełnią żadnej roli.
Nie mogą być też kruche, wiotkie, jakieś przegniłe, bo wówczas może to oznaczać chorobę. A większość chorób storczyków niestety wiąże się właśnie z nieodpowiednim podlewaniem, a w szczególności z dosyć częstym ich przelewaniem. Bo musicie wiedzieć, że przelewanie storczyka jest zdecydowanie gorsze niż przesuszenie. Dokładnie, bo z przesuszeniem jakoś roślinka sobie poradzi, a jeżeli będziecie ją systematycznie zalewać, no to niestety może cała zgnić. Także uważajcie na podlewanie. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy storczyka podlać, czy nie, no to dajcie mu jeszcze trochę czasu. Tu musi być stuprocentowa pewność, że storczyk wymaga nawodnienia. Jak widzicie więc, nawet takie żółknięcie liści i to dosyć poważnie wyglądające, jak w przypadku tego oto tutaj mojego storczyka, no nie jedna osoba mogłaby się przestraszyć i stwierdzić, że jest to jakiś objaw chorobowy. No ale akurat w tym przypadku nie jest. I to też trzeba umieć odróżnić. Ale jeżeli będziecie oglądać wszystkie filmy na moim kanale o storczykach i dodatkowo jeszcze przejdziecie ten kurs Storczyki dla początkujących od laika do praktyka, to uprawa storczyków nie będzie miała przed Wami kompletnie żadnych tajemnic i będziecie mieli takie niespodzianki, czyli storczyk jeszcze kwitnie. Co prawda to już są ostatnie kwiatki, bo miał wcześniej tutaj, on kwitł mi od wiosny, co nie stało na przeszkodzie, żeby roślinka wypuściła kolejny pęd kwiatowy. I tego osobiście Wam życzę. To jest najwspanialsza rzecz dla storczykowca. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach o storczykach, o roślinach i pa pa!